Ciao, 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 witajcie. Jestem na stacji w Ostii Antycznej, bo ja tutaj mieszkam. Jadę do Rzymu i nagram Wam fajny film dotyczący, gdzie można dobrze zjeść i w ogóle na co mamy zwracać uwagę. Także zapraszam Was na filmik. A tak dla nowych widzów to powiem, że ja tutaj mieszkam 34 lata. Także nie jestem turystką, więc moje informacje są sprawdzone. Nadjechał pociąg, ja wsiadam do takiej kolejki, wy taką kolejką też możecie dojechać do... Jestem na początku ulicy Via dei Condotti w Rzymie. To jest najbogatsza dzielnica, luksusowa dzielnica. Jeżeli ktoś chce trochę upuścić fantazji i pieniążków, to zapraszam na tą ulicę. A naprzeciwko mnie jest właśnie Piazza di Spagna, schody hiszpańskie, już Wam pokazuję.
Przejdę się z Tobą wąskimi ulicami centrum. Pokażę Ci, ile tutaj mamy różnych restauracji, ile kawiarenek. W każdej z tej restauracji możemy dobrze zjeść. Ceny są na każdą kieszeń. Tutaj przechodzę obok słynnej kawiarenki włoskiej Caffè Greco. To jest druga co do najstarszej kawiarni we Włoszech. Ona jest z 1760 roku. Nie wiem, co tam się stało, ale drzwi były zamknięte. I teraz wchodzę właśnie w te uliczki, które są od głównej ulicy Via dei Condotti i zobaczysz razem ze mną, co tutaj możemy spotkać. I informacja dla wszystkich osób, które pierwszy raz przyjeżdżają do Rzymu, że jedzenie w Rzymie jest dobre. Oczywiście musimy wybierać takie potrawy, które lubimy i musimy sobie zdawać sprawę, że nasze smaki, polskie smaki są inne od smaków włoskich. Jeżeli my jemy pierwszy raz w życiu jakąś nową potrawę, to nie zawsze może nam smakować, chociaż dla Włochów to może być normalne i może im smakować, bo my mamy w Polsce inne jedzenie. Także jeżeli ktoś sobie weźmie na przykład na przekąskę caprese, czyli mozzarelkę z pomidorami, to jeżeli nigdy w życiu nie jadł mozzarelki, to dla niego ta mozzarelka będzie bezpłciowa. Tak jak była dla mnie, jak przyjechałam tu pierwszy raz w życiu do Włoch i zaczęłam jeść włoskie jedzenie. Wiele rzeczy mi nie smakowało, a w tej chwili uwielbiam te. To ja Wam mówię z mojego osobistego doświadczenia. Tak jak na początku powiedziałam tego filmu, ja tutaj mieszkam 34 lata, nie jestem żadną turystką, to nie są jakieś oceny turystki, która przyjeżdża tutaj na tydzień czasu czy na 3 dni i ocenia z punktu punktu widzenia turystki jedzenie. Ja Wam mówię, co tutaj jest, a co tutaj jest dobre, a co jest niedobre. Także to trzeba brać na to poprawkę, jak jemy jedzenie. Ja przyjechałam specjalnie tutaj do centrum, żeby Wam pokazać te restauracje, jak wyglądają. Pod niektóre podchodzę i pokazuję Wam menu. Możecie mi powiedzieć, że nie ma ludzi. Nie, nie ma ludzi, bo jest godzina wpół do dwunastej, a Włosi przychodzą dopiero zjeść o godzinie 13. Turysta oczywiście, jak jest zmęczony, to też może przyjść gdzieś tak po 12, jeżeli restauracja już jest otwarta dla turystów, a z reguły otwarta jest o 12, a tu jest jeszcze przed 12, także w sumie nie ma ludzi. Zobaczcie, puste stoliki, ale to nie znaczy, że o godzinie 13 czy 14 dalej tak będzie. Wtedy naprawdę będzie bardzo duży tłok i nie znajdziecie miejsca. Gdzie jeszcze dobrze zjeść w Rzymie? W Rzymie można zjeść na Zatybrze. To jest stara dzielnica Rzymu, nazywa się po włosku Trastevere. Tam są takie wąskie ulice, często spotkacie rzeczy wywieszone za oknem, ale tam się naprawdę dobrze je i ceny tam są inne niż w centrum Rzymu. Tutaj na przykład za kompletny obiad, menu tak się mówi, to możemy zapłacić 35-40 euro na osobę, jeżeli jemy pierwsze danie, drugie danie, jakąś dostawkę i kawę. I płacimy jeszcze za serwicjo, czyli za obsługę. Natomiast na Zatybrze na jedną osobę wychodzi od 10 do 20 euro. Ja sprawdzałam sobie w Google'u. Ja tam nie jeżdżę, bo to jest dla mnie daleko, ale jak mieszkałam w Rzymie, bo teraz mieszkam w Ostii Antycznej, jak wiecie, jak mieszkałam w Rzymie, to parę razy byłam na Zatybrze, ale to się rozchodzi, że kilka lat, no kilka lat, dobrych lat wstecz. Natomiast w Rzymie no to ceny są odpowiednie do dzielnicy. Jeżeli my się przemieścimy na inną dzielnicę, będziemy na Monte Mario albo będziemy jeszcze w innej dzielnicy, na przykład przy stacji Termini, no w każdej dzielnicy ceny mogą być inne. Jeżeli ktoś nie chce iść do restauracji z różnych przyczyn, bo nie ma czasu, chce dużo zwiedzać i chce coś zjeść, to oczywiście znajdziecie takie pizzerie, które ja w tej chwili nie nagrałam, bo nie miałam za dużo czasu. Przyjechałam tylko do centrum ponagrywać trochę i wrócić do domu. To możecie sobie kupić pizzę taką krojoną, dosłownie w W różnych częściach centrum Rzymu znajdziecie pizzerie, które sprzedają właśnie pizzę krojoną. Na ulicy Via del Corso w stronę Piazza Venezia znajdziecie tam właśnie Tavola Calda i pizzeria, tak pisze, Tavola Calda, pizzeria, czyli gorący stół, dokładnie przetłumaczyć na polski język, i pizzeria, czyli takie szybkie jedzenie. To tam właśnie jest bardzo dobra pizza. Ja tam często kupowałam, jak chodziłam Via del Corso, jak sobie spacerowałam. Ostatnio też byłam i sobie kupiłam. Też możecie sobie kupić taką bułkę wypełnioną jedzeniem, ale to takie jedzenie kupujecie w sklepikach, które się nazywają alimentari i to są sklepiki prowadzone przez rodziny i w tych sklepikach możecie poprosić, żeby Wam zrobili bułkę. I oni rozkroją bułkę, włożą co chcecie, czy ser, czy szyneczkę i zważą i Wam dadzą cenę, bo tutaj wszystko jest na wagę. Chleb jest na wagę, bułka jest na wagę, wszystko to co do bułki i tak dalej. No a jeszcze takim innym rozwiązaniem, żeby zjeść i chodzić i zwiedzać, to kupujemy sobie w barze, czyli w tej kawiarence włoskiej, jakieś tramezzino albo jakieś panino. Panino, no to wiadomo, kanapka, a tramezzino to jest właśnie taki chleb bez skórki, biały, pyszny i tak dalej. I też jest wypełniony jedzeniem. Mam nadzieję, że Wam się filmik podoba. Spacerujemy cały czas wąskimi ulicami Rzymu, centrum Rzymu. Ja Wam pokazuję. O właśnie, tutaj mamy właśnie takie alimentare. W centrum Rzymu wchodzimy i prosimy, żeby nam Pan zrobił bułkę. A jak poprosić, to po prostu znajdujemy sobie słowa po angielsku albo po włosku w tłumaczu i nam tłumacz powie, jak mamy poprosić o bułkę. O, widzicie, ja tutaj Wam też nagrałam pizza, panini. O, i tutaj sobie siedzą jacyś turyści, bo o tej porze to tylko turystów można spotkać. Włosi z biur wychodzą o godzinie pierwszej i mają siestę, czyli taką pauzę i idą zjeść do restauracji. Ja jak pracowałam w restauracjach w samym centrum Rzymu, tu niedaleko, ale dzisiaj tej restauracji nie odwiedzałam, nie było celu mojego, żeby tam iść. To po prostu właśnie Włosi przychodzili o pierwszej, osoby, które pracowały w centrum Rzymu i wychodziły z biur, przychodziły zjeść do nas na godzinkę, a później z powrotem wracali do pracy. Ja teraz przechodzę od Via del Corso na Piazza San Lorenzo in Lucina, właśnie tam <laughs> niedaleko pracowałam. To są moje tereny, moje klimaty.
Z tego miejsca też na kanał Viaggio z Ewą zrobiłam live'a, także zostawię Wam linka na tego live'a. No cóż, no cudownie. Tutaj widzicie, tu są kawiarenki, ludzie sobie siedzą, piją kawusie, rozmawiają. Już w tym momencie to już była prawie 12 godzina. Oczywiście ja się spieszyłam, żeby przyjechać do domu na godzinę co najmniej pierwszą, ale nie zdążyłam. Przyjechałam do domu na wpół do drugiej i zdążyłam zrobić obiad na drugą. A tutaj na zakończenie weszłam i wypiłam cappuccino i wróciłam do domu. Także zapraszam Was tutaj do środka. Pokazuję Wam, na jakiej ulicy byłam.
Myślę, że ten filmik podobał Tobie się. Ja teraz weszłam do baru wypić sobie super cappuccino. Idę nagrywać następny temat dla Was, ale to zobaczycie na następnym filmie. A tutaj mi się szykuje cappuccino. Dziękuję bardzo. Zostaw po sobie ślad. Jeżeli jesteś pierwszy raz, to zrób subskrypcję i zostaw jakiegoś lajka. Ciao!